Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Dzisiaj, drodzy Państwo, o luksusach kucharki Kaczyńskiego. Kucharka Kaczyńskiego to takie określenie złośliwe pani Julii Przyłębskiej, prezeski pisowskiego Trybunału Konstytucyjnego. Dlaczego pisowskiego? Ano dlatego, że tuż po wygranych wyborach w 2015 roku PiS, łamiąc konstytucję i łamiąc prawo, wybrał niezgodnie z przepisami trzech sędziów, obsadził zajęte już mandaty w Trybunale Konstytucyjnym i nie opublikował werdyktu Trybunału Konstytucyjnego pod kierownictwem profesora Andrzeja Rzeplińskiego, który ten wybór delegalizował. I od tego czasu w zasadzie Trybunał jest już pisowski, niewiele ma wspólnego z prawdziwą kontrolą konstytucyjną, de facto zresztą niewiele nawet robi, a to, co robi, i tak jest obarczone wadami prawnymi. Ale pełni taką użyteczną rolę fasady praworządności w państwie PiS. I kiedyś tam wyszło przy okazji, z tego się zrobił olbrzymi skandal, szczególnie, że Jarosław Kaczyński wkurzył się, że ktoś mógł pewne rzeczy wyświetlić, bo się pokazały zdjęcia z monitoringu, na których on właśnie idzie na obiadek do pani prezes Julii Przyłębskiej. No i wówczas się okazało, że pan prezes traktuje, to były jego słowa, Julię Przyłębską jako swoje odkrycie towarzyskie i współpracuje z nią ściśle, a ona im służy polityczną radą. Jaką, to świetnie wynika z maili Michała Dworczyka, to jest doradca najbliższy, prawa ręka Mateusza Morawieckiego, gdzie widać, że nie ma żadnego rozdziału tutaj, że nie ma żadnego nawet pozorów niezależnego sądownictwa. Jest jeden blok polityczny, Julia Przyłębska jest po prostu zbrojnym ramieniem obecnej władzy. I na tym ona świetnie zarabia i jej rodzina. Jej mąż, Andrzej Przyłębski, do stycznia tego roku był ambasadorem w Niemczech. Andrzej Przyłębski miał bardzo ciekawą przygodę lustracyjną, to znaczy był zarejestrowany przez Służbę Bezpieczeństwa jako tajny współpracownik, ale IPN się nie doszukał w jego oświadczeniu, iż nie współpracował, kłamstwa, uznając fakt, iż po rejestracji i podpisaniu zobowiązania nie doszło już do żadnych donosów, a te donosy, które były wcześniej, no to były przed podpisaniem zobowiązania i to się nie liczy. Bardzo takie wyrozumiałe podejście. Sprawa nie trafiła do sądu. Zupełnie inne niż stosuje PiS na przykład próbując szkalować tych, którzy się z nim nie zgadzają, bądź też po prostu taki przykład prowadzenia polityki historycznej, który można i trzeba nazywać hipokryzją. Ale wracając do pani Julii Przyłębskiej. Otóż w najnowszym numerze tygodnika Polityka można przeczytać, iż pani prezes Przyłębska ma to luksusowe mieszkanie, które wynajmuje w Warszawie. Opłaca jej, tutaj dziennikarze Polityki ustalili, właśnie Trybunał Konstytucyjny. I dzieje się to niby wszystko zgodnie z prawem, ponieważ w Warszawie nie ma pani Przyłębska mieszkania ani domu. Natomiast to już dziennikarze ustalili, że taki dom kupiła Przyłębska 25 km od Warszawy, co naprawdę nie jest dużą, długą, jakąś tam wielką odległością, szczególnie nawet jak się dysponuje samochodem służbowym z kierowcą. I w teorii pewnie mogłaby dojeżdżać z tego domu. No ale korzysta z tego mieszkania, no, luksusowego, jak mogliśmy obejrzeć kiedyś z publikacji prasowych otoczenia. Nie wiemy, ile dokładnie kosztuje nas ta przyjemność, dlatego że dziennikarze Polityki otrzymali z Trybunału Konstytucyjnego tylko jedną odpowiedź, że średni miesięczny koszt najmu mieszkania dla sędziów mieszkających poza Warszawą za miesiąc maj wyniósł 4,5 tysiąca 71 i 18 groszy, 9 mieszkań. Czyli tak naprawdę, jeżeli ktoś wynajmuje kawalerkę za 2,5 tysiąca złotych, albo na przykład takich jest więcej, no to ten koszt najmu mieszkania dla pani prezes może być wyższy. Nie wiemy, jaki jest, no bo nie chcą tutaj tego ujawniać. Oprócz pana ambasadora, który sobie poczynał tam i przez ten całe rządy PiSu był sobie właśnie ambasadorem na prestiżowej, dobrze opłacanej placówce, była jeszcze kwestia, która wyszła około 2018 roku, że jeden z dwóch synów państwa Przyłębskich dostał też posadę w państwowym banku. I to jest taka typowa pisowska rodzina na swoim. Oczywiście to jest to, co widać, czyli mąż, pani prezes. Natomiast nie wiemy, czy to się do tego tylko ogranicza, no bo przecież są jeszcze partnerzy, są jeszcze kuzyni. Tego już niestety nie wiemy, jak ten system wciągania w wpływy władzy działa. W każdym razie najciekawsze w tym wszystkim jest to, że władza PiS mówiła dużo o jawności majątków sędziów. Oczywiście, jak tylko doszło co do czego, to oświadczenie majątkowe pani prezes Przyłębskiej zostało utajnione. Jak zrobiła się z tego tytułu awantura w mediach, pani Przyłębska wniosła o odtajnienie. W teorii powinno być to już jawne, ale pani prezes Przyłębska się nie śpieszy, robi z siebie ofiarę i w taki sposób jest to przedstawiane, że jest nagonką. Tutaj sugeruję, że wręcz interesowanie się jej majątkiem to jest, rodzi zagrożenie życia. Cytuję: słabo wyglądają te tłumaczenia, bo jak takie sytuacje, to jest cytat z polityka PiS, który to komentował, się zdarzają, to powinna zawiadomić policję, pokazać jakieś dowody i dopiero wystąpić o utajnienie oświadczenia majątkowego. I skoro nawet w PiS tego typu zachowanie budzi jakiś taki absmak, że anonimowo, bo anonimowo, ale dzielą się wrażeniami z dziennikarzami, nie powiem, że wrogiego tygodnika, no ale przeciwnego tej władzy, pokazuje właśnie, jak funkcjonuje ta elita władzy, czyli to jest taki, dla tych, którzy z Państwa interesują się historią, to jest taki w zasadzie kopiuj wklej sanacyjnej elity, czyli rządzą, mają profity z uczestnictwa w tym rządzie, to są wysokie pensje państwowe, apanarze dla siebie, dla rodzin, właśnie służbowe samochody, służbowe mieszkania, bo w takich mieszkaniach zwykle to również na przykład całe koszty eksploatacji oczywiście są pokrywane przez pracodawcę. Pytanie na przykład, czy w usługę najmów jest też na przykład wliczono koszty sprzątania, czy różnych innych pomocy. W każdym razie w zamian za to Jarosław Kaczyński ma zaufanego człowieka, któremu tak naprawdę może polecić wszystko. To jest właśnie taki układ zamknięty Kaczyńskiego, czyli rodzina, która ma się świetnie. No, wiemy o trzech przedstawicielach na państwowych posadach, bardzo dobrze płatnych. Nie wiemy, czy na tym koniec, czy były też jakieś inne transfery, ale to i tak już wystarczy. To mówimy właśnie o setkach tysięcy złotych, nawet już biorąc pod uwagę wysokości tych pensji, być może nawet miesięcznie wydawanych. To są ogromne pieniądze. Pieniądze, które ustawiają całe pisowskie rodziny, jak im się wydaje na lata, może się okazać, że na trochę mniej, biorąc pod uwagę inflację, którą rozkręcili, I za tym idzie również, to bardzo bym chciał, żebyście Państwo zwrócili na to uwagę, brak chęci pokazywania tego w postaci jawności. Ja może przypomnę, że pod wpływem publikacji medialnych Mateusz Morawiecki oczywiście mógł sam to pokazać, majątek swojej żony i swój, ale uchwalono ustawę, że będą się pokazywane majątki żon polityków również w oświadczeniach majątkowych. I kto tą ustawę zablokował? No zgadliście Państwo. Ustawę zablokował Trybunał Julii Przyłębskiej, bo przecież niekonstytucyjny, który uznał, że nie można domagać się, nie można lustrować żon, mężów, polityków, no bo to niezgodne z konstytucją. Drodzy Państwo, jeżeli się podobało, to proszę o subskrypcję kanału, łapkę do góry i udostępnianie. Materiał o luksusach pierwszej kucharki prezesa. A ja Państwu polecę jeszcze na koniec najnowszy numer Historii na Weekend. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. W tym numerze wiodącym tematem jest, jak podbijaliśmy Rosję. Tutaj, drodzy Państwo, można przeczytać o Polakach, którzy tworzyli carskie imperium w XVIII wieku, XIX, ale także XX. Na przykład w XVIII był to słynny Grigorij Potiomkin, kochanek carycy II, tak naprawdę Grzegorz Potępski. Gogol to był Mikołaj Janowski Chochoł, słynny pisarz, notabene jego rewizor idealnie oddaje czasy, w których przyszło nam żyć, czyli czasy rządów PiSu. Przede wszystkim charakter skorumpowanych urzędników. A także w XX wieku można przeczytać w tym tekście, najprawdopodobniej polskie pochodzenie mógł mieć Nikita Chruszczow. Tak przynajmniej uważał Józef Stalin, który uważał, że Chruszczow był nieślubnym synem polskiego szlachcica. Więcej, drodzy Państwo, w historii na weekend polecam.